Vlogmas numer 3.
We'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart.
Bonjour, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj zabieram Was ze sobą do Paryża. Idziemy właśnie oglądać dekoracje świąteczne, także niech dzieje się magia. No powiem Wam, ciekawe dekoracje w tym roku. Trafiłam akurat na moment, kiedy za dużo ludzi nie ma, także super. W tym roku tematem przewodnim dekoracji w Galerii Printemps jest bodajże pociąg, który idzie na biegun północny, także fajna sprawa, naprawdę, jeśli jesteście teraz w Paryżu, to warto tutaj przyjść z dzieciakami, naprawdę będą miały świetną radochę. No zobaczcie, tutaj mamy pociąg z prawdziwego zdarzenia, a właściwie jego wagon.
Tutaj nawet macie specjalne podesty uszykowane specjalnie pod dzieciaki. No naprawdę powiem wam, że świetna sprawa. A teraz kierunek Galerii Lafayette i największa choinka w Paryżu. Powiem wam, że uwielbiam tutaj przychodzić w tym okresie świątecznym, bo moim zdaniem tutaj najbardziej czuć tą świąteczną atmosferę. Ja za Galerii Lafayette nie przepadam, raczej w ciągu roku nie mam tutaj co robić, a w okresie świątecznym po prostu uwielbiam. Jeżeli będziecie tutaj gdzieś w okolicy, to naprawdę zachęcam was, przyjdźcie tutaj, bo naprawdę już same światełka i muzyka robią niesamowitą atmosferę. No ja myślę, że teraz pójdę sobie zobaczyć choinkę, bo to był w zasadzie główny cel mojego dzisiejszego przyjazdu tutaj. Co sądzicie o tegorocznej choince? Powiem wam, że w zeszłych latach, no moim zdaniem, bywało lepiej.
Ogólnie powiem Wam, że ja nigdy nie wiem, jak mam się zachowywać w takich miejscach. No, za luksusowo tutaj dla mnie. Zdecydowanie nie są to moje klimaty. Dajcie znać, czy ktoś z Was też tak ma. No ale powiem Wam, że raz w roku no, można przecierpieć, żeby tą piękną choinkę zobaczyć. I generalnie ja też co roku mam niesamowity talent do gubienia się tutaj, także no troszkę sobie tutaj czasu spędzę zapewne. Tak generalnie to są bodajże 130 święta w Galerii Lafayette, stąd też ta liczba 130 tutaj na choince. I jeszcze taka ciekawostka, co 30 minut odbywa się tutaj spektakl właśnie na tej choince. Jeśli znacie mój kanał od dawna, no to wiecie, że ja co roku wam ten spektakl filmuję. I tutaj na ten mostek u góry można sobie spokojnie wejść, oczywiście odczekując swoje w kolejce. No i można sobie też obejrzeć choinkę z bliska. Czy znowu się tutaj zgubiłam? No być może, no ale powiem Wam, że te dwie galerie handlowe, one są dosyć spore. No i naprawdę poruszanie się tutaj nie jest zbyt oczywiste. I nie wiem, ile razy bym tutaj przyszła, zawsze muszę się zgubić. Jesteśmy właśnie na mostku, no i widoki są ciekawe. Naprawdę polecam. Żeby wejść na ten mostek, musicie zeskanować taki oto kod QR. Oczywiście mostek jest darmowy, ale no, kiedy jest dużo ludzi, to naprawdę jest to bardzo praktyczne. Wystarczy tylko podejść, zeskanować ten kod i wszystko działa jak trzeba. Chciałam Wam pokazać taras widokowy na dachu, również darmowy.
Widoki są tam naprawdę świetne, szczególnie zimą, jeszcze kiedy pada śnieg. No ale dzisiaj wyjątkowo jest niestety zamknięty. Przypadkowo oczywiście. Nie no, ja podejrzewam, że przez to, że jest zimno, wszędzie jest ślisko, no po prostu dla bezpieczeństwa ten taras został zamknięty. No ale być może jeszcze uda się w tym roku Was tam zabrać. No a tutaj coś dla fanów Paryża. Jeśli chcecie ubrać sobie choinkę w stylu paryskim, no to oczywiście możecie kupić sobie paryskie bombki. Ta jest bardzo fajna, z wieżą Eiffla i słuchajcie, kosztuje jedyne 15 euro. Czy są wśród Was fani Małego Księcia? Ja powiem Wam szczerze, w szkole uwielbiałam, także jeśli ktoś lubi, to w Galerii Lafayette macie masę pamiątek z Małym Księciem. Ten sklep z pamiątkami jest tutaj ogromny. Nie jest on najtańszy, ale z pewnością ma chyba największy wybór różnego rodzaju pamiątek w całym Paryżu.
Christmas lights are all around. I can see them now. It's like they spell your name. It's insane. Now we're back here once again. Holidays and cheer. But
Nie wiem, czy te syropy są dostępne w Polsce, ale jeśli tak, to naprawdę polecam. W smaku są naprawdę świetne. I tutaj piszę, że posiadają w sobie jakieś naturalne składniki, naturalne aromaty. Jest to produkt w 100% francuski. Tutaj mamy na przykład truskawkę, dynię, cynamon czy róże nawet, słuchajcie. I nawet jest pakiet prezentowy, także jeśli ktoś lubi, to możecie komuś kupić pod choinkę.
I got my eye set on you. I'm not gonna play it safe. I'm not gonna play it safe. It's going down on Christmas Day. 'Cause I've been trying to tell you in every way. Yeah, I've been trying to show
Ta galeria jest ogromna, jak już mówiłam. Tutaj macie plan samego drugiego piętra.
you, but somehow felt I wanna have someone to hold. Walking through the falling snow. Oh, I've been trying to tell you in every way, but Now get it done, I'm not gonna wait and right around the mistletoe. I'm gonna let my feelings show. Oh, oh. Show. Always got you on my mind, but I know this time you're on top of my list. Only wish. And as we decorate the tree,
Wiecie co, ten spektakl był taki sobie, jak i ta choinka zresztą. Ja wam powiem, że lata wstecz było naprawdę świetnie, na ten spektakl się naprawdę czekało. No fajnie się to oglądało, a w tym roku mam wrażenie, że tak trochę po macoszemu to wszystko zrobili. Być może chcieli być bardziej ekonomiczni, ekologiczni, <laughs> nie wiem. Ale ja na przykład pamiętam choinkę w 2000 roku czy w 2002. No naprawdę fajnie się to oglądało. Były tam jakieś ruchome elementy. Przypominało to choinkę, no a w tym roku jakoś tak dziwnie. No nie wiem, dajcie znać, co o tym myślicie. I ogólnie dajcie znać, czy ten mały spacer po Galerii Lafayette wam się podobał. Całkiem nieplanowany zresztą. I dajcie znać, czy chcielibyście więcej takich spacerków po paryskich sklepach.
only you and me. I'll be making plans, make you understand. I'm not gonna play it safe. I'm not gonna play it safe. It's going down on Christmas Day. 'Cause
I całkowicie przypadkiem doszliśmy do teatru Mogador. Akurat grają Króla Lwa. <laughs> Nawet nie wiedziałam. Jest to dosyć mały teatr, jak na paryskie warunki. Lata temu, zanim dorobiłam się męża i dziecka, byłam tutaj na bardzo fajnych spektaklach, na przykład na Kopciuszku, czy na balu bądź Tańcu Wampirów. Taniec Wampirów to spektakl Romana Polańskiego i pamiętam, że wtedy byłam na premierze i parę rzędów przede mną właśnie Roman Polański siedział, także no ciekawe miałam wtedy wrażenia. Teatr teraz jest zamknięty, ale naprawdę kiedy grają spektakle, to no, liczba ludzi przychodząca tutaj jest ogromna.
I've been trying to tell you in every way. Yeah, I've been trying to show you, but somehow felt I wanna have someone to hold.
A tutaj mamy Kościół Świętej Trójcy.
No i całkiem ciekawy plac zabaw tutaj mają. Muszę kiedyś tutaj przy okazji przyprowadzić Nadię. Na pewno jej się spodoba. Korzystając z okazji, chciałabym Wam jeszcze powiedzieć parę słów o Galerii Lafayette, a w zasadzie jej okolicach. Powiem Wam, że mnie osobiście szokuje widok kloszardów w takich miejscach. O ile w zwykłych dzielnicach Paryża na ulicach mnie oni nie szokują, tak pod tymi luksusowymi sklepami jak najbardziej. No dajcie znać, czy Was też by takie widoki szokowały, czy raczej nie. Tak w ogóle to nie planowałam Wam Galerii Lafayette pokazywać. Raczej pojechałam zobaczyć tylko dekoracje i choinkę, no ale musiałam poczekać na ten spektakl, więc skorzystałam z okazji i co nieco Wam pokazałam. Tych pięter jest tam kilka. Są sklepy z ubraniami, z kosmetykami, z ubraniami dla dzieci, z zabawkami, z pamiątkami właśnie. I są też restauracje, podobno bardzo dobre. Ja jeszcze nie próbowałam jedzenia, które tam podają, ale znajomi mówią, że jedzenie tam jest świetne i wcale nie jest jakieś najdroższe. Także myślę, że przy najbliższej okazji, kiedy wybierzemy się tam całą rodziną, no na pewno czegoś tam spróbujemy.
Walking through the falling snow. Oh, oh. I've been trying to tell you in every way, but now I'll get it done. I'm not gonna wait and right around the mistletoe. I'm gonna let my feelings show. Oh, oh.
Po drugiej stronie ulicy znajduje się najpiękniejszy Starbucks w Paryżu. Wnętrza wyglądają rodem z jakiegoś zamku. Dzisiaj tam nie pójdziemy. Wybierzemy się tam kiedyś z samego rana, bo teraz to podejrzewam, że absolutnie nie będzie tam żadnego miejsca, ani w ogóle warunków, żeby cokolwiek wam tam pokazać.
Waiting for so long for you, but now I got it planned. I know just what to do. 'Cause I've been trying to tell you in every way. Yeah, I've been trying to show you, but somehow felt I wanna have someone to hold. Walking through the falling snow. Oh, oh. I've been trying to tell you in every way, but now I'll get it done. I'm not gonna wait and right around the mistletoe. I'm gonna let my feelings show. Oh, oh.
I jesteśmy na placu Vendôme. Główny element charakterystyczny, kolumna z Napoleonem na jej czubku. Napoleon jest, jeśli dobrze pamiętam, w stroju cesarza. Nie wiem, czy dobrze widać. Jeżeli dobrze pamiętam, to ta kolumna była parę razy zmieniana. Zmieniano Napoleonowi strój, a także, słuchajcie, z powodów politycznych została ta statua, ten pomnik właściwie kiedyś stąd zdjęty. Plac Vendôme to jeden z królewskich placów Paryża. Znajduje się tutaj wiele luksusowych butików, na przykład Chanel. O właśnie, butik Chanel z pięknymi świątecznymi dekoracjami. No i znajduje się też tutaj hotel Ritz. Jeśli ktoś śledzi losy brytyjskiej rodziny królewskiej, no to zapewne wiecie, że tutaj swoje ostatnie godziny życia spędziła księżna Diana. Swoją siedzibę też ma tutaj francuskie Ministerstwo Sprawiedliwości. W ogóle, czy wy widzicie to auto? Francuzi czy ogólnie Paryżanie są fanami starego typu samochodów i od czasu do czasu w okolicy Paryża, czy nawet w samym Paryżu organizowane są zloty takich samochodów. No, sklep Louis Vuitton też już przybrał świąteczne barwy. Jeszcze tak przy okazji, skoro już tutaj jesteśmy, chyba nigdy nie poruszyłam jeszcze tego tematu. Te maszkarony nad oknami budynków, czy nad wejściem do budynków. Czasami zdarzają się aniołki, ale dosyć rzadziej. Te wszystkie twarze, one miały za zadanie strzec domowników przed demonami, przed jakimiś złymi duchami. No a dzisiaj te wszystkie maszkarony mają taki już charakter czysto dekoracyjny. Tak w ogóle to na tą kolumnę można wejść, aczkolwiek wydaje mi się, że nie jest ona dostępna do zwiedzania dla zwykłych turystów. Być może fani Netflixowego serialu Lupin kojarzą, że właśnie na tej kolumnie Lupin podglądał jeden z tych luksusowych sklepów. I mamy też tutaj dosyć ciekawego muchomora, aczkolwiek nie mam zielonego pojęcia, co on ma tutaj oznaczać.
I'm gonna let it show. I'm gonna let it, I'm gonna let Show. Gonna let it show.
Te wszystkie dekoracje, one oczywiście robią najlepszy efekt wieczorem, kiedy jest ciemno, no ale w dzień też wygląda to całkiem fajnie. No i korzystając, że jestem w tak luksusowym i pięknym miejscu jak Plac Vendôme, wydaje mi się, że w tym miejscu zakończę już tego vloga. Wydaje mi się, że nagram sporo materiału. Dajcie koniecznie znać, czy w tym okresie świątecznym się do Paryża wybieracie. Dajcie znać, czy ten odcinek Wam się podobał i widzimy się już w kolejnym odcinku, w zasadzie vlogmasie z Paryża. A bientôt!